Niebawem rozpocznie się nowa edycja programu Rolnik szuka żony. Kto tym razem da sobie szansę na odnalezienie miłości? Oto uczestnicy jedenaście. Sezonu RszŻ, Rolnik szuka żony jedenaście. Uczestnicy, Rolnik szuka żony, to program, który błyskawicznie podbił serca Polaków. Na ich oczach rolnicy i rolniczki szukają szczęścia w miłości. Do tej pory T V P jeden wyemitowało już dziesięć sezonów randkowego show. Niebawem format wróci na antenę. Komu tym razem będą mogli kibicować widzowie? Kilka miesięcy temu zobaczyli wizytówki dziewięciorga osób. Do dalszego etapu przeszło pięcioro bohaterów, którzy utrzymali największą liczbę listownych odpowiedzi. Kim są? Już wiadomo. Telewizja Polska opublikowała w sieci zwiastun. Co zdradza materiał wideo? Tym razem miłości poszukają aż dwie rolniczki. Oto uczestnicy jedenaście. Edycji, RszŻ, Wiktoria, dwadzieścia trzy lata, Rafał, trzydzieści dwa lata, Marcin, trzydzieści siedem lat, Sebastian, czterdzieści cztery lata. Agata, pięćdziesiąt siedem lat, Rolnik szuka żony jedenaście. Zwiastun, co przedstawia zwiastun nowej edycji, RszŻ. Na materiale wideo widać bohaterów, którzy opowiadają o swoich oczekiwaniach i zdradzają, czego można się po nich spodziewać. Pod zwiastunem pojawiły się też już pierwsze komentarze widzów. Są pewni, że emocji nie zabraknie. Super! Już czekam, oj, będzie ciekawie, będziemy oglądać Rolnik szuka żony jedenaście. Kiedy i gdzie oglądać? Widzowie programu Rolnik szuka żony już nie mogą doczekać się startu nowej edycji. T V P informuje, że jedenasty sezon RszŻ rozpocznie się w niedzielę, piętnastego września o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia w T V P jeden. Kto poprowadzi format? Znów będzie to doskonale znana fanom produkcji Marta Manowska. Zobaczcie zwiastun.